Cześć! Zgodnie z obietnicą, jaką złożyłem na kanale Centrysta, już dziś na kanał wleciał pierwszy odcinek z serii WOKE – Anatomia ideologii. Od dziś codziennie o godzinie 10 na kanał będzie wpadał jeden krótki odcinek, kilkuminutowy, analizujący jeden wybrany element tej ideologii. Będziemy zbierali je w odcinkach podsumowujących, pokazujących, jak ta ideologia działa i jak przejawia się w naszym codziennym życiu. Mam nadzieję, że format, jaki wybrałem, czyli krótkie, treściwe partie, będzie Wam odpowiadał. Natomiast jeżeli chcielibyście jakieś zagadnienie, które szczególnie Was zainteresuje, omówić głębiej, poświęcić temu więcej czasu, dawajcie znać, czy to w komentarzach, czy na serwerze Centrysta na Discord, który założyłem. Tam możemy porozmawiać, powymieniać się materiałami, możemy popracować w sposób bardziej interaktywny. Chcę przygotowywać analizy, które Was interesują. Także miłego odbioru, dajcie znać w komentarzach, pamiętajcie o łapkach i subskrypcjach, bo to napędza algorytm YouTube'owy. Pozwólmy temu kanałowi się rozwinąć. Miejmy bezstronne miejsce, gdzie możemy debatować i przeprowadzać analizy na te tematy, które nas naprawdę interesują.